Ten spektakl posiada z całą pewnością najdłuższy tytuł spośród wszystkich spektakli realizowanych przez Fieter.
Jadę sobie na Daleki Wschód do mojego przyjaciela, hrabiego von Lebiedkina. Ciekawe, czy spotka mnie tu dużo przygód.
Kilka ostatnich spektakli Teatru Fieter to przedstawienia robione we dwóch z Witkiem. W przygodach barona Münchhausena pojawia się ponownie Janek. Janek zresztą bardzo pomaga przy tym spektaklu. Raz, że potrafi szyć i szyje stroje do wszystkich lalek. Wykleja te lalki, rzeźbi ich twarze. Robimy to we trzech w trakcie realizacji tego spektaklu, podczas tych prac przygotowawczych, że tak powiem. Następuje jakiś taki konflikt chwilowy i Witek chce odejść z teatru. No ten konflikt zostaje na szczęście załagodzony i do premiery dochodzi.
Tak właśnie?
Mieszkam N R D.
Nie.
Nie, nie. Pożarski, zamknij się, proszę cię.
To Polacy to mają poczucie humoru.
To jedyna zachowana lalka z tego przedstawienia. Nie jest to nawet jakaś główna postać, nawet nie pamiętam, jak się nazywała. No ale lalka została, jest w całości. Ma tutaj drut oryginalny, czyli czempuryt. No i jest cała, prawda, ma ręce, stopy, no to tak jak, tak jak ją stworzyliśmy wiele lat temu, tak ona po prostu jest w dalszym ciągu z nami. I, i, no i po prostu wisi sobie w kącie w salce.
Słuchaj no! Pożarski! Tak? Ty świnio! Pożarski! Słuchasz mnie? Idź ty, proszę ja ciebie, e, najlepiej w tamtą stronę. Albo nie.
Może użyjemy go jako przynęty na zwierza.
Najbardziej w przedstawieniach lalkowych podoba mi się taka możliwość jak gdyby odgrywania postaci na dwóch poziomach, a więc podobają mi się takie, takie numery, podczas których my jak gdyby zapominamy o lalkach i zaczynamy grać w żywym planie. W niektórych momentach robimy z tego element komediowy, w innych, że tak powiem, na trwale i, i z przesadą nawet postępujemy, odkładając sobie lalki w trakcie przedstawienia, mówimy, a odłóżmy te lalki i sobie pogadajmy, nie? I takie momenty w tym przedstawieniu były.
Ha! Dziwy na tym wschodzie. Włosy z widy jakieś mam, czy co? Trzeba jechać do hrabiego, pewnie już czeka z kolacją. Muszę mu niezwłocznie opowiedzieć kilka ze swoich wspaniałych historii. O!
A! Baron Münchhausen!
Przyjacielu!
Przygotowanie tego rodzaju spektaklu to jest przede wszystkim przygotowanie lalek. To jest inna robota teatralna. Traci się mnóstwo czasu na to, żeby te lalki wykleić, najpierw wyrzeźbić, wykleić, potem pomalować, potem uszyć, zmontować jakoś. Mając już lalki, sama robota teatralna jest już przyjemna, bo już człowiek wie, że to najtrudniejsze ma za sobą.
A co?
Opowiem ci, jak to było.
A nie, nie!
Otóż idę sobie, słuchaj, zagajniczkiem, nie?
A, ale słuchaj no!
I nagle on nadchodzi, straszna bestia, rzuciłem mu się na plecy.
Nie! Cicho! Przestań już opowiadać te swoje historyjki! Jesteśmy w więzieniu, rozumiesz?
Aha, więź...
Tak, Pożarski wie, bo polował ze mną dwa razy.
Tak, jako pies gończy. <laughs>
Przy okazji tego spektaklu doszło do najbardziej idiotycznego incydentu, jaki mógłby mi przyjść do głowy, a mianowicie załatwiliśmy salę w Domu Kultury w Ozimku i załatwiliśmy, że do tej sali przyjdą uczniowie klas jeden do trzy Ozimskiej Szkoły Podstawowej. No i mieliśmy im tego Münchhausena pokazać. To były godziny jakieś przedpołudniowe, już nie pamiętam o której, ale przyszliśmy tam z Jankiem Wspólnym. Natomiast Witek tego dnia pracował w barze w Ozimku i miał się z tego baru po prostu zwolnić. To nie były czasy takie, że mieliśmy jakieś telefony pod ręką.
A więc po prostu doszło już do tej godziny, sala była pełna, a Witka nie było. Minęło pięć minut, a Witka w dalszym ciągu nie było. No to taki blady strach, nie wiadomo co robić z tym przedstawieniem. No Witek gra tytułową rolę barona Münchhausena, właściwie ma najwięcej tekstu. Ja grałem kilka postaci innych, natomiast Janek, z tego co pamiętam, grał takie komiczne, mało odzywające się postaci w rodzaju niejakiego Pożarskiego, który się potem szpiegiem tureckim okazał.
Zacząłem im ten, ukręcać łebki, nie, żeby przestały machać skrzydełkami. I one tak powoli, jak w balonie, wiesz, worki, nie? Aha. No i one tak opadły na dziedziniec. Powolutku. Jedliśmy przez dwa tygodnie.
No i narasta taki szmer, gwar, hałas na widowni, a my nie wiemy co robić. I w końcu mówię do Janka, Janek nie ma innego wyjścia, tylko po prostu wychodzimy na scenę, dodajemy taką scenkę, podczas której my dyskutujemy na ten temat i mówimy, że nie przyszedł główny aktor, baron Münchhausen nie pojawił się w przedstawieniu, a co to jest, bo to, prawda, przedstawienie o nim przecież. No i mówię, i w trakcie tego po prostu tak się umówimy, Janek na tej scenie, że w końcu ja zaproponuję, że ja będę grał rolę Münchhausena, a ty, Janek, zagrasz wszystkie inne. Albo mogło być odwrotnie, być może to Janek miał grać Münchhausena, a ja po prostu pozostałe, tego już nie pamiętam. No i rzeczywiście na bezczelniaka wychodzimy na tą scenę, zaczynamy spektakl, wychodzimy z tymi lalkami, ale gadamy między sobą o tym, jak to jest bardzo trudno zacząć przedstawienie bez głównego aktora. No i po jakichś dwóch minutach takiej rozmowy pojawia się Witek i my mówimy, o jest, jest tam, tam jest ten, ten Münchhausen idzie, Münchhausen, a Witek wszedł od razu w rolę i zaczął mówić o jakiejś przygodzie niesamowitej, jak go tam piraci napadli, czy nie wiem już o czym tam mówił. No i wszedł na tą scenę, odebrał, odebrał lalkę i wszystko się dobrze skończyło, ale o mały włos, a pokazalibyśmy spektakl bez głównej postaci, bez głównego aktora. Ciekawe, jakby to wyszło, nie wiem. Czasem żałuję, że do tego nie doszło, bo to byłby niesamowity sprawdzian.
Widzę, jak wojska tureckie.
Ale przepraszam, to są nasze wojska.
Aha, to w prawo, w prawo, w prawo. Widzę, jak wojska tureckie szykują się do wypalenia działa! O, sacrebleu!
Natychmiast!
Też to widzę!
Tak? A kim ty jesteś w ogóle?
A mnie tu nie ma w ogóle.
Ty jesteś lornetka, to idź sobie stąd.
Przepraszam. Mój synu! To ja! Bóg Ojciec!
Gdzie?
Nie widać mnie, głupku!
Münchhausen był spektaklem improwizowanym, ale bardzo mocno opartym o tekst literacki, a więc my używaliśmy tego tekstu, ale tylko częściowo się go uczyliśmy. Tam było mnóstwo improwizacji, było też mnóstwo tekstów. My bardziej na podstawie tej książki rozmawialiśmy własnym językiem niż, niż się go uczyliśmy, tego literackiego języka.
Z tamtej strony! Ale on się nie rusza w ogóle! Czemu? A kto ma nim ruszać niby? Dobra.
Nigdy nie przywiązywałem wagi do tego przedstawienia. Była to taka nieskrępowana zabawa teatralna, te lalki, te taka motywy improwizowane. I to było fajne, ale no, spektakl się jakoś nie zapisał specjalnie w historii teatru. Dzisiaj po latach widzę w nim bardzo dużo tego, co było najlepsze w tym okresie, a więc takiego zwariowania, takiego, takiej bezczelności teatralnej, takiego czegoś, co powodowało, iż praca nad spektaklem, iż pokazywanie tych spektakli było dla nas czystą zabawą, absolutną zabawą. I tak podchodziliśmy do tych spektakli. Pomimo włożonej pracy była to świetna zabawa przede wszystkim. I to się na nas zemściło rok czy dwa lata później, kiedy pokazywaliśmy kilka spektakli w Nysie. I te spektakle zostały dosyć burzliwie przyjęte i w trakcie dyskusji mm, powiedziałem publicznie, że no, wszystko zależy od punktu widzenia, ponieważ my robimy spektakle dla zabawy. I wtedy taki młody aktor z Teatru Opolskiego wstał i powiedział, że jeżeli teatr robimy dla zabawy, to tam za oknem jest piaskownica. Bo on, proszę Państwa, teatr robił dla sztuki. Tylko że nikt już nie pamięta o tym, że on robił teatr dla sztuki. My robimy ten teatr dalej i w dalszym ciągu staramy się czerpać z niego zabawę i satysfakcję. Kto miał rację w tym sporze? Pewnie racja jest gdzieś po środku.
Lecę! Lecę!
Czy to był najlepszy pomysł? Bo gdzie ja mogę zalecieć? Na takiej kuli? Jeszcze sobie krzywdę zrobię.
A w tym samym czasie Turcy też wystrzelili ze swojego działa! Lecą sobie dwie kule, lecą, lecą, lecą! Lecą, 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 lecą się!